Cześć, witajcie w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I przy tej okazji życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, niech się Wam darzy, samych największych okazów, najwięcej ryb, no, wypadów, możliwości, czasu, wszystkiego i jeszcze raz pieniędzy. To tak słowem wstępu. E, a ja już tradycjonalnie, no niestety nie są to trocie i rzeki pomorskie, e, ale nowym rokiem, jak co roku, wybieram się na ryby. W bagażniku mam dwa ultralightowe, a tudzież lightowe zestawy. Jeden to wklejka z cienką żyłką, drugi to parabolka z plecionką, bardziej pod gumki, pod woblery, nieduże. E, no i będzie grany boczny troczek, jakaś gumka, od Tomka Miernika pewnie, no bo jaka. E, I próby łowienia okoni, kleni, jazi. Bardzo prawdopodobne, że między nimi będą się czepiać jakieś nieduże szczupaczki, no ale to koszt poniesiony, nie zmienimy tego. Mm, ja mam na miejsce o, pięćdziesiąt minut powiedzmy. I taki to będzie krótki noworoczny spacerek z moim kuzynem stamtąd ze wsi, na który Was zapraszam. Widzimy się za jakąś chwilę, jak już kuzyn wsiądzie i dojedziemy nad rzekę. Elo. Coś ładnie idzie. Denkiem idzie, wiesz? Pa! Pa, pa jaki klenior. Wiesz? Ale załadował. Najpierw miałem tryknięcie. Najpierw miałem tryknięcie, a później... I na co? Pa. Ładny, gruby, co? Oczywiście tu nie ma pomyłki. Ty, dobra ryba. O. Taki ze czterdzieści siedem może? Masz miarę? Pokaż. O, nowa gumka od Tomka Miernika. czterdzieści trzy? Chyba lepiej. Faktycznie, kurwa. Miarę wokół masz. <laughs> Czekaj, abyś mi zdjęcie zrobił noworoczne, co? Poczekaj. Dobra, robimy zdjęcie. Jedziemy go wypuścić. Czekaj, tu może. Idziemy z nim, nie? No taki jak trzeba, to? czterdzieści trzy w nowym roku. To nie trocie, ale...
Pa. Bartek, powiedz, co ty robisz? Już choinka już rozbieramy.
Kurwa je.
Ubierasz na nowo?
Tak.
Na nowy rok będzie?
Zobacz, jak dane są rano ładne.
Pokaż. O, jakaś... Ty, tam faja tajga wisi. Faktycznie. I łowisz coś w ogóle, czy tak raczej w drzewa?
Raczej dzisiaj jest tak o.
Nowy rok, w końcu nie ma wymagań zbyt wielkich. Pomóc ci z tym, czy poradzisz sobie?
Rady.
Ty weź jeszcze tamtą zdejmij, by się przeszedł. Co ci zależy? No. Aż przykro patrzeć, powiem ci, ale... <laughs> Nie będę ci przeszkadzał. O!
Chuj, słuchajcie.
Pa, jest, sukces. Dobra, to ja idę jedno miejsce niżej. Tu jest taka sytuacja, że tę rzekę można zwiedzać dalej, ona się wije. Hen, hen do dołu, niestety tak jak w pejzażu jest tak, że jest otwarta przestrzeń, a dzisiaj cholernie wieje. Więc łowienie na otwartych przestrzeniach jest po prostu dzisiaj trudne. Plącze się to wszystko, ręce marzną. Niewygodnie i niefajnie. Więc staram się zawężać do tych miejsc takich trochę przez drzewa osłoniętych, a one się kończą tu. Że tu jest ostatnie miejsce, które jeszcze chciałbym obłowić. Niestety w wodzie jest tutaj sporo patyków, no ale w tych patykach pomiędzy nimi są ryby. No co chwila jakiś tam zaczep się trafia i trzeba po prostu na spokojnie tutaj obławiać i uważać. Ostatni dołek i zrobimy przestawkę. Przejedziemy w górny odcinek tutaj na miejscu tej rzeki. Jeszcze wyżej. Tam jeszcze są takie osłonięte ze dwa miejsca. No i pewnie jeszcze na koniec tutaj wrócę i chyba jeszcze jak nie będzie już na gumkę nic więcej się działo, to odpalę na boczny trok wędkę. Chociaż Bartek łowi na ten boczny i jakieś tam miał ze dwa brania do tej pory i nic więcej. Ale im się może odmienić po południu. To się jeszcze wszystko może zdarzyć. Głowa pełna marzeń. Noworoczne historie. Lubię przyjeżdżać tutaj w nowym roku, bo raczej jadę. Nie! O matko. No właśnie ten wiatr. Dobra, idę ratować gumkę. A teraz wam pokażę sprawcę zamieszania tak dokładnie. Wcześniej tylko wspomniałem, ale o, obejrzyjcie sobie. Zobaczcie jak ona. Nie? I wiecie. Rzucamy w dół. Tylko nie w drzewa, tak jak Bartek. Może nie słyszy. I ją powoli takiego wolnym opadem, bardziej przeciągnięciem. Staram się prowadzić.
Tak, żeby cały czas ona migotała w tej wodzie. Niekoniecznie, żeby dotykała denko wcale. Mały ciężarek, tutaj tylko główka dwugramowa. W zupełności mógłbym jeszcze spokojnie o gram się pokusić chyba. Siedzi! Szczupły, ty, jaki ładny! Szczupły. Gumka jest... Nie, śmić. Patrz, bidny. Gumka jest niestety killerem, Bartek. No i jeszcze przyjdzie mi się... No, gruby taki. czterdzieści, ale grubasek. Okej. Ale grubasek napchany, człowieku. Czego? Odhaczyć i do wody. Oddawaj to, kurde, teraz żeby tak wyjąć, żeby tego nie stracić. Bo szkoda tej gumki. Jest killer. Łam. O, a takiego śmiecia po prostu wrzucamy do wody. I tyle. Gumka uratowana. Jezu, jaka to jest dobra gumka. No, nie ma też wielkiego zdziwienia w sumie, ale cieszy. Co powiedz, Bartek, masz nowe nadzieje związane z tym miejscem?
Tak, ale jak zwykle, kurwa, na razie mam małe problemy.
<laughs> Bartek ma dalej emocjonalne problemy pierwszego stycznia. Przepal to.
Nie, to będzie jeszcze.
Nie? Dobra, rzucamy. Znaczy, generalnie pomysł jest taki sam jak wcześniej, czyli rzucać i zwijać. Tylko tutaj już bardziej wieje niestety. I to jest trochę problem. Ale powiedzmy, że, że damy radę. Tutaj to ty na boczny możesz mieć większe szanse. Ja tutaj jakoś na gumkę nigdy nie połowiłem spektakularnie, wiesz?
Powiem ci, że nie wiem, bo też tu dawno nie mówiłem.
Ale na boczniaka to myślę...
Tak szczerze jestem tu pierwszy raz. Od, można powiedzieć, od dwóch lat.
Od dwóch lat? Co ty gadasz?
No nie no, byłem z wami na jazie.
No. Myśmy siadali to.
Kurwa, żeby ten water się tak nie plątał.
Oj.
Pierdolony w ryj. Można się denerwować.
Dropshot może byłby lepszy. Oj. Po co żeś brał? Ale, ale karaluch, co? I co z nim teraz?
Patelnia raczej nie będzie.
Może dla kota? Pa, jak się jeszcze owinął. No weź się zepnij. Nie chcę się spiąć coś chyba. Ale pod samymi nogami. Wiesz, że mi na tej gumie zależy jak jasna cholera. Łoj. No, może, może. Może jest szansa. Uwaga. Jest. Odzyskałem. Kuźwa. Chciał mi linka zabrać, gnojek. Jak ktoś by zapytał, a skąd takie małe linki były na formę? A? Uzbrojnika na stawie. Pyk.
Jest.
Co, masz? Pokaż, Bartek, pierwsza ryba w tym roku, mordo.
Zobacz, takie się łowi.
Ła, ale zassał, pa.
Takie się łowi.
Pa, wygląda jak ty w namiocie ostatnio. <laughs> Zobacz. No i, a patrz, ale moment jest też, nie? Zobacz, w jednym momencie. No dobra, trzeba rzucać. Bartek, to dziękuję Ci za to rozpoczęcie sezonu i obyś więcej nad wodą był jak ostatnio.
No, dzięki. Dobra.
Dobra?
Miejmy nadzieję tak.
No.
Dobra.
Nara. Czasem zanim zacznie się łowić, pomimo tego, że niby biorą, trzeba zrobić przegrupowania, nie? Bo nie ma, kurczę, ciężko z tej folii wyciągać te przynęty. O, zobaczcie, jakie cukiereczki. Takie to cukiereczki. Nie? Cyk. Tu będzie do tej kieszonki. Niebieskiej, takiej i owakie. Tu jest jeszcze jedna. To pójdzie tutaj. Ta niebieska jest też stąd. Ta niebieska, tutaj czarną to damy tutaj. Tu nie wiadomo jakie damy. Cyk. Eee, tu są te, tu damy do, o, do tych wstrząśniętych, niezmieszanych, cyk. I teraz dalej co? Tu mamy jeszcze jedną taką. No i jest tego, słuchajcie, deczko więcej, nie? O. Następny rodzaj. Cyk.
O, takie cudeńka. Damy do tej kieszonki. Jeszcze jeden. I na sam koniec mamy, o proszę bardzo, takich ciemniejszych. No, wrzucimy je tutaj. I to się nazywa pudełko pełne szczęścia. Teraz wiem, że na dłuższy czas nie braknie. O, lubię. Po prostu lubię. Jak coś jest dobre i działa, to jest dobre. No, na koniec jeszcze chwytam się jak tonący brzytwy. Boczny troszek założyłem, bo no już przestały kompletnie na spinning reagować. I przerzucam te paprochy o różnych kolorach. Ale niestety są brania bardzo delikatne. Ja przypuszczam, że to są niestety nieduże okonie. E, no chyba że jazik puka, ale nie do wcięcia. Nie jestem w stanie. Zmniejszam przynęty, zmieniam e, kolory, mieszam, ale ciężko jest. Już jakieś ostatki po prostu, chyba ta pora żerowania była wcześniej. Teraz to jakieś pojedyncze egzemplarze. Dwa, trzy ostatnie rzuty i... O, i był stół, był stółk od razu i lecę. Takie delikatne, to muszą być okonki małe, bo aż niemożliwe. Dobra, dwa, trzy rzuty i zaraz lecę. Mamy to. Dzień dobiegł końca. Za chwilę jak się wyłonię zza zakrętu, to pokażę wam. Nie wiem, czy GoPro to odda, bo się robi ciemno, ale ładny zachód. Widać. I tak oto mija nam dzień nowego roku. Pierwszy dzień nowego sezonu. A tak naprawdę nowej opłaty. Z ciekawostek, opłatę udało mi się zrobić przez internet pierwszy raz w sumie, bo do tej pory zawsze kupowałem analogowo. Eee, przez tą aplikację The Fish i ona tam przenosi oczywiście na tą stronę, chyba e-parki to się nazywa. Eee, i w ten sposób można wybrać i kupić zezwolenie. Już nawet nie jest tylko Warszawa, tych obwodów yy, wędkarskich jest kilka, które można sobie wybrać, więc polecam, bo wygodnie, wszystko na dzisiaj raczej zamknięte, a i na przykład u mnie w moim kole to znaczki będą może za pół miesiąca, a może za półtora. A tak to można kliknąć i łowić, więc bardzo fajne, polecam.
Podsumowując, mroźno, nie zabrałem rękawiczek i zmarzłem, eee, ale poza tym było ciepło i w porządku. Wiało bardzo i jakoś nie spodziewałem się tego, w sensie no nie spojrzałem w pogodę, aby wiedzieć. Eee, ale może dobrze, bo mi się nie chciało tyłka ruszyć, a tak to przyjechałem, więc mieliśmy do łowienia tylko takich kilka miejsc, które były osłonięte drzewami od wiatru. Eee, no udało się wyjąć fajnego klenika noworocznego, do tego dwa śmierdziuchy, Bartek niedużego okonka, sporo brań, jakichś tam spadów, puknięć. Te ryby ewidentnie z biegiem dnia siadały. Tak jak ja byłem tam dwunasta, dwunasta z hakiem, dwunasta trzydzieści byliśmy na łowisku i gdzieś do tej czternastej pewnie się łowiły ryby, do trzynastej z hakiem. Tak później im dalej w czas, tym w dół częstotliwość brań, holi, wszystkiego i tak dalej. Więc chyba teraz te okresy są dość łatwe do namierzenia. Jak się znajdzie miejsce i godzinę, w której one biorą, to pewnie będzie powtarzalne. Zresztą tak co roku chyba to jest, więc ja tutaj na swojej wodzie tak sobie przypominam, że tak to działa. No, trzeba się przyzwyczaić znowu wrócić do tego drobnego łowienia lightowego i ultralightowego. Na te, wiecie, takie pstynki malutkie, paproszki. E, aczkolwiek no, płotki Tomka Miernika e, są deczko większe, więc może nie tak typowo drobno, no ale wiecie, te drobne linki, drobne węzły, małe agrafki, no trzeba się przyzwyczaić od nowa. E, i po prostu łowić. Plany na ten sezon? No oczywiście jest ich wiele. Będzie pierwszy kwartał dla mnie deczko trudniejszy z racji e, zawod-, bo zawodowych zobowiązań, e, które na mnie spływają, e, więc będę musiał się mocniej poświęcić pracy i firmie, ale poza tym będę starał się nie odpuszczać łowienia tych ryb e, i wyselekcjonowania fajnych wyjazdów. Na pewno jest w planach na wiosnę, pewnie gdzieś w marcu wyjazd na Gruzję, na te sumy, a wcześniej e, pomysł na, myślę, jakieś trocie, na pewno jeszcze głowacice z raz, ze dwa do końca lutego jest przecież czas. No a pomiędzy to takie łowienie na tej mojej nizinnej rzeczce mm, tego białorybu na spinning, a i chyba też się wybiorę któregoś razu na bulwary warszawskie, pewnie na ee, dropshocika za jakimś klenikiem na Wiśle, spróbować swoich sił. Wyjazdowo będę też w Polsce yy, więcej u góry Polski służbowo, więc będę miał ze sobą zawsze jakiś kij, będę w Szczecinie, będę w Trójmieście na pewno e, w ciągu najbliższych kilku miesięcy, więc zamiast siedzieć w hotelu i patrzeć w telefon, to będę się wybierał na jakieś okolo-, okoliczne, fajne miejsca i łowiska na leciutko, żeby coś połowić. Także jak ktoś coś wie, zna i chciałby podpowiedzieć i się umówić na ryby, to ja z chęcią. Myślę, że będzie to Szczecin, myślę, że to będzie Trójmiasto.
Do dogadania. Pewnie jakiś realnie luty, marzec. No, ale to zobaczymy. Tymczasem spadam do domu. Może uda mi się to jeszcze dzisiaj zmontować i na nowy rok, na wieczorynkę, na dwudziestą, dwudziestą pierwszą puścić, a jak nie, to pewnie na jutro, a może na piątek. Zobaczymy. Tymczasem lecę godzinka do domu. Trzeba coś zjeść, bo o śniadaniu tylko. Raz jeszcze najlepszego dla Was ode mnie na nowy rok. Trzymajcie się, heja.